Po zamieszkaniu razem pierwsze 2,5 roku, można powiedzieć, było wszystko dobrze. Zwykłe, normalne życie. Później zaczęły się kłopoty tego typu, że bardzo często zaczęła się pojawiać jej mama.
Zawsze.
Praktycznie nie było momentu, żebyśmy mogli sami spędzić czas bez telefonów, SMS-ów, bo to mama, bo to mama.
Mamusia. Dzień dobry.
No nie było momentu, że my nawet będąc na zakupach spożywczych, w ciągu nawet godziny czasu nie było dwóch, trzech telefonów.
Mhm.
Co?
Kochaj albo rzucaj.
I witamy bardzo serdecznie w brawurowej formie Kochaj albo rzucaj, czyli w wersji wideo. Przedstawiam wam moją kochaną koleżankę Julka.
Dzień dobry. A to Paweł Pawelec, który leczy serca słuchaczy Radia Vox FM w programie Kochaj albo rzucaj.
To jest taki the best of the best, czyli wybieramy wam naszym zdaniem najciekawsze, które skroiły nam serca odcinki znane.
Te, na które reagowaliście na antenie, te, które lubicie i te, które dobrze się słuchają.
Tak, tak jest. Tak, te znane z anteny. I wybrałem historię Krzyśka i Żanety.
Mhm. O czym będzie ta historia?
O nieudanej miłości Krzysiek napisał, że jest zrozpaczony tym, co się mu wydarzyło. A propos Żanetki, miłości jej życia, jego życia.
Mhm.
Przygotujcie się, będzie to krwawa historia, ale nie powiemy wam oczywiście, jak się zakończy.
Ja sama nie wiem, bo nie pamiętam tej historii, więc jestem ciekawa, proszę, słucham.
Bardzo dobrze. Zaczynamy, nasłuchujemy.
Kochaj albo rzucaj.
Tak, słucham.
Do Krzysztofa Pawelec z Vox FM.
Dzień dobry, dzień dobry. Trochę głos mi się łamie.
Źle jest?
Ojej.
Bardzo źle.
To opowiadaj.
Jest tragicznie. Poznaliśmy się 13 lat temu.
Kawał czasu.
Cudowna, kochana dziewczyna. Rozmawialiśmy godzinami o drobiazgach, o życiu codziennym, o ważnych sprawach, o drobnych. Znamy o sobie najdrobniejsze szczegóły. Chyba nie ma rzeczy, której o sobie nie wiemy. Co lubi jeść, w jaki sposób nawet potrafi, nie potrafi, spinki do włosów, tak jak damskie, wszystko. 4 lata temu niecałe zamieszkaliśmy razem. Ciężko było nam wynająć, mimo że oboje pracowaliśmy.
To już kawał czasu, 4 lata, nie?
Wystarała się akurat Żanetka.
Mhm.
Mieszkanie z TBS-u, po zamieszkaniu razem, pierwsze 2,5 roku, można powiedzieć, było wszystko dobrze. Zwykłe, normalne życie. Później zaczęły się kłopoty tego typu, że bardzo często zaczęła się pojawiać jej mama.
Zawsze.
Praktycznie nie było momentu, żebyśmy mogli sami spędzić czas bez telefonów, SMS-ów, bo to mama, bo to mama.
Mamusia. Dzień dobry. A dlaczego ta mama tak ingerowała?
To już przyjechałam.
Mówiła jej, że jest nieszczęśliwa z tobą? Coś się nie układa? Tak?
Jej mama jest typem osoby, co, że tak powiem, w ogóle ingeruje, lubi się wtrącać w pewne sprawy. Człowiek już to nawet odsunął na bok, bo uważał, że jesteśmy razem, jakoś temu podołamy, ale no nie było momentu, że my nawet będąc na zakupach spożywczych, w ciągu nawet godziny czasu nie było dwóch, trzech telefonów.
Mhm.
Co?
Tak. Tu postanowiłem zatrzymać.
W ciągu godziny 2, 3 telefonów?
Tak, na początku mamusia nie brała udziału w tej miłości, tak?
No dała się temu rozwinąć, a później wjechała na pełnej.
Tak jest. A później była wszędzie. Nawet na zakupach dzwoniła do Żanety.
Ale o czym to rozmawiać? 3 razy dziennie? 3 razy w ciągu godziny?
Tak, to zdajesz sobie sprawę, ile razy w ciągu dnia mogła dzwonić mama, jeśli dzwoniła 3 razy na godzinę?
Jak, czekaj, dobra matematyka, to dużo.
Ehe. Tylko nigdy do Krzyśka, tylko zawsze do Żanety i ją wyłączała z życia z Krzyśkiem, tak?
No do córeczki!
Na razie jeszcze problem jest taki dziwny, nie?
To ja się trochę Krzysiowi nie dziwię.
Nieokreślony. Lecimy dalej. O, kochany, ale to jest wina twojej Żanety.
Dlatego mówię, doszło do tego stopnia, że ja na początku grzecznie prosiłem, rozmawiałem. Później szukałem kompromisów, że troszeczkę sfolguj, na zasadzie no, to my żyjemy, to jest nasz dom, tam to też jest rodzina, nie można pozwolić krzywdy zrobić.
Nie odbieraj wszystkich telefonów, tak? Telefon ma to do siebie, że on działa, jak się podniesie słuchawkę.
No wiadomo.
Tak jak mówisz, doszło do tego, że od mamy odbiera, mamy słucha, a ode mnie nie chce odebrać, nie chce ze mną
Dzwoni mamusia, oddzwonię do mamy później, nie?
Mhm.
rozmawiać normalnie. Zaczęły się wielkie awantury o to. Zaczęły się awantury o koleżanki, wpadła w rytm koleżanek, dyskoteki, inne rzeczy. Nasze sprawy, jakieś wspólne wyjścia, rozmowy, poświęcanie czasu bardzo zaniedbaliśmy. Przy pewnego rodzaju awanturach padały wulgaryzmy, nie do siebie, ale jak ją zaczęło za bardzo ponosić, potrafiła wyrzucać moje rzeczy do śmieci czy coś tak. Złapałem ją raz czy dwa razy za ręce na zasadzie uspokój się, proszę cię, uspokój się, bo człowiek nie chciał się kłócić.
No nie. Jakby wyrzuciła moje jakieś ciuszek ulubiony.
Zawsze prosiłem, zobacz, też jestem człowiekiem, też mam uczucia, usiądź, porozmawiaj ze mną. Niestety chyba straciłem tak szacunek w jej oczach, że byłem tylko poniżany.
Ale
Może na to zasłużyłem
No.
czekaj, czemu on?
tym, że
No bo się nie zgadzał z nią.
Czyli to tak mamusia trochę tak ingerowała, że nastawiła ją przeciwko...
Tak, mamusia była zapalnikiem w całej tej historii.
Mhm.
No wiesz, byli razem już parę lat, mieszkali razem. Ona postanowiła też nie spowiadać mu się z tego, co robi z koleżankami, ale wychodzić z nimi. Jak się coś mu nie podobało, to ona go tak karała, że wyrzucała mu rzeczy do śmietnika.
Czyli się po prostu trochę odsunęła i on...
Tak, taka...
No dobrze, to dalej, dalej, dalej.
Ale pamiętasz początek? Piękna, wspaniała, kochana, urocza kobieta.
Jak to początek?
Tak zaczął facet, prawda? Kilka minut później już jest trochę inaczej.
no nie wiem, nie dbałem o nią.
Przeżywasz to, że się to
Ojejku.
Popłakał się.
zakończyło, tak?
Bardzo. Rozeszliśmy się w sumie, można powiedzieć, w czerwcu. Miała operację nogi, miała wiązadła krzyżowe, tak dalej.
Mhm. Czyli już nie są razem, rozstali się.
Tą ciężką operację miała.
Mhm.
Przed samym pójściem do szpitala kazała mi się wynosić, że tak powiem, z domu.
Mhm. Po jakiejś kłótni. Po prostu aucik, aucik.
Tak, o koleżankę, o mamę, o to.
Bo ciągle o kogoś, a nigdy o was.
Bo
Pokłócili się o koleżankę mamy.
wyszliśmy nawet na spacer i to jest tak, dzwoni
Rozumiesz, tu chodzi o to, żeby on nie komentował, Nie miał swojego zdania w tych rozmowach, w dyskusjach.
Nie wtrącał się w życie, nie narzucał.
Tak jest, dokładnie, nikt nie prosi go o radę.
On nie może, ale wszyscy inni mogą.
Tak, ona mówi jak jest, ona opowiada, co tam się wydarzyło pomiędzy nią a mamą, co u mamy, co u koleżanek, a on ma po prostu usiąść grzecznie, słuchać i czekać na ewentualnie dostęp do możliwości powiedzenia czegokolwiek.
Mama może, koleżanka mamy może. Mhm. To trochę nieładnie został potraktowany.
Taka, no i dlatego się popłakał, bo generalnie jest nikim, no czuł się niepotrzebny, słyszałaś, nie? Piąte koło.
Koleżanka, ona i nasz spacer na przykład godzinny wygląda tak, że ona 40 minut rozmawia z koleżanką przez telefon. My nie mamy możliwości porozmawiania. Wszystko i wszyscy byli ważniejsi ode mnie.
Spacer.
Nie mówiąc tego, nieładnie stała się drugą mamą. Jej mama zostawiła ich rodzinę. Zostawiła, że tak powiem, swojego męża z trójką dzieci, jak ona miała
Poczekaj, poczekaj. To mama ich zostawiła, a teraz wielki powrót, wejście smoka.
<laughs> Tak. Tak, jej matka ją zostawiła ją tatusia, rozumiesz?
Mhm.
A teraz jest wielki powrót tej mamy i teraz mama, no tam pewnie coś się nie udało, chyba się nie dziwimy, że tam się nie udało, nie?
Uhuhu.
No bo słyszysz, jaka to jest kobieta ta mama, szanowna mama oczywiście, bo cały czas szacunek. I teraz postanowiła wrócić do córki, tak, którą porzuciła, której nie chciała, ale ją kochała przecież, nie?
I namieszać w życiu swojego dziecka.
I w tym momencie robi co może w związku, który się układa Żanecie z Krzysztofem. Lecimy dalej.
6-8 lat. Wróciła, gdy miała 21.
Te dzieci też porzuciła Żanetę, gdy miała 6-8 lat, wróciła, kiedy miała 21, tak?
Tak, tak, jej słyszałam, a wróciła. Ojoj.
Genialny sposób na wychowywanie. Ktoś mi wychował, ktoś nauczył wszystkiego Żanetkę, a teraz przyjdzie mama i sprawdzi, czy była dobrze wychowana.
Uciec.
No i pewnie mamy zdaniem nie. Stawiła? Więc stąd poprawki.
Zostawiła. Teść sam wychowywał ich, starał się jak mógł, wychował piękne, cudowne dzieci, całą trójkę, bo ich jest trójka. Niestety teść zamknął oczy 2 lata temu i po śmierci teścia osoba mamusi tak
Mhm.
Mama.
jakby zaczęła się tak pojawiać drastycznie, że zmieniła Żanetę.
Hello, jestem.
Nawet bym się nie spodziewał, że pod czyimś wpływem ktoś może tak się zmienić.
Mhm.
No jak znam ją tyle lat, to wiem, że jest cudowną osobą.
O matko.
No tak, przestań, chłopie, zakochany jest.
Ale się Krzysiek rozkleił ci.
No widzisz. No, ale widzisz, i to tak to jest. My nie zaangażowani emocjonalnie oceniamy to natychmiast tak, jak to wygląda, a Krzysiek przeżywa, bo ona była dla niego przecież dobra. Zanim się ta mama nie pojawiła, to jednak miał więcej do powiedzenia, wszystko się układało. Teraz mamusia ją wyciąga, zabiera z tego związku.
No wiele się zmieniło, wiele się zmieniło, wiele mama właściwie zmieniła.
Mamusia teraz chce córeczkę, której nie miała. No rozumiesz, a taki Krzysiek to musi teraz przeszkadzać, no w końcu.
Mhm. Coś jeszcze nam Krzysiek powie?
Powie nam, to jeszcze nie koniec historii, jeszcze mamy chwilkę. Z tego, co opowiadasz, to cudowna to ona nie jest. Po prostu chemia u ciebie działa. Kochasz dziewczynę i choćby była zła, niedobra, i to jest dowód na to, kochani słuchacze, że jak się kogoś kocha, to się kogoś kocha. A nie jak w niektórych przypadkach w naszych historiach wystarczą 4 miesiące, pół roku czy rok i już nie ma o czym gadać.
Trochę to piękne, a trochę straszne.
Dobra, ja chyba wiem wszystko, nic więcej Nie potrzebuję. Zapraszam cię poza antenę. Przygotujesz mnie do telefonu.
Kochaj
Uff, ajajaj.
No i tak to było. I tak to było wtedy na antenie naszej kochanej stacji.
To jest pierwsza część historii.
Mhm.
Krzysiek, który jest wrażliwy, to na pewno od razu po nim słychać.
Zaskoczony tym, co się mu wydarzyło, gdy mama wróciła, tak? No, poza anteną dodał jeszcze tam parę kwestii, które wyjdą w trakcie rozmowy mojej z Żanetą i wiem dokładnie, że czekacie na tę rozmowę, więc nie.
Ja też czekam, bo zastanawiam się, co Żaneta ma w tej sprawie do powiedzenia.
No.
Którą stronę obierze trochę.
Fajnie jest nie pamiętać odcinka, który był na antenie, prawda?
Fajnie, tak, to prawda.
Bo na nowo się to przeżywa, niektórzy widzą to pierwszy raz, także też bardzo was namawiamy, słuchajcie nas.
Dawaj z Żanetą. O czym tam będziecie plotkować?
Okej, to co, lecimy z drugą częścią?
Proszę.
Kochaj albo rzucaj.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty.
No nie, może nie
Tak, no.
Spróbuj później.
odbierze.
Tylko o czym ona z mamą rozmawia, jeśli rozmawia z mamą?
Spokojnie, to się często zdarza.
No przecież jest wszystko na razie tak, jak sobie mama życzyła. Nie macie.
Nie, to jest trzymanie, że tak powiem, to jest trzymanie ciągle ręki na pulsie. To musi być ciągle, nazwijmy to kontrola. Gdzie wyszła, co robi. Do tego stopnia, że jest pouczanie, że nawet źle pierze, powinna w taki sposób.
Mama tak uważa.
Mamie. Teraz to mamie zaczęło brakować Żanety.
Okej, no ja się nie dziwię, że miałeś tego dosyć. Tak, to jest...
Wybraliśmy się na grzyby, to do tego stopnia, że musiała dzwonić, ile grzybów nazbierała przez 2 godziny, jakie, w jaki sposób, wszystko.
A czekaj, ile ona ma lat? 12?
I grzyby musiała
Krzysiek, ty naprawdę chcesz wracać do tej Żanety?
Kobieta, no słyszysz, facet też nie jest młodzieńcem.
Czy ona nie mogłaby unieszczęśliwiać innego faceta?
Naprawdę mi na niej zależy.
Szkoda. Okej. Gadamy, ponieważ, wiesz, wysłałem SMS-a w międzyczasie, znasz to z programu, tak?
No, jak to zawsze.
Próbowałem dodzwonić się kilka razy, więc on jeszcze wtedy na bieżąco zawsze nasi słuchacze dodają istotne rzeczy, na które nie mieli odwagi, kiedy rozmawiałem z nimi pierwszy raz, tak? Teraz się poznajemy, więc to jest bardzo ważny czas dla mnie, bo padają istotne rzeczy, nie? Takie dodatkowe. A mi ciebie strasznie, ale dzwonię. Żaneta?
Tak, dzień dobry.
O, odebrała.
Przepraszam, dostałam i odczytałam.
Jest Żaneta. Z mamą rozmawiałaś, domniemam.
Tak.
A, tak myślałem, tak stawiałbym, mógłbym milion wygrać.
O, wow.
Paweł Pawelec, prezenter Radia Vox FM z tej strony.
O, witam.
O, fajnie, mamy kolejną słuchaczkę i mam nadzieję, że bez znaczenia jak nam pójdzie rozmowa, dalej nią będziesz.
O.
Wiem, że mama ważna w twoim życiu jest, no ale nie tak wygląda prawdziwe życie. Żaneto, mam tutaj dość smutną, ale piękną historię miłosną, którą opisał mi pewien mężczyzna, który jest załamany wtargnięciem twojej mamy po nieobecności, po śmierci twojego ojca, układając ciebie sobie na swoją modłę. Czytam tutaj o tym, że bierzesz mocne lekcje a propos mamy, depczesz ludzi po kolei biegnąc, a ktoś cię tu kocha jednak i chciałby, żebyś się obudziła z tego letargu i odrzuciła narkotyk zwany mamą. Nic dobrego z tego nie wynika. Żaneta, nie wiem, czy widzisz, ale siejesz spustoszenie wokół siebie. Pewnie nie widzisz.
Nie wiem dlaczego. Zamilkła.
No nic nie dajesz jej powiedzieć, ja czekam, aż ona coś powie.
Nie, nie, nie. Po raz pierwszy mam taką przyjemność, wiesz, wykonać krótki monolog i nikt mi nie przerywa, bo jest w szoku, nie?
<laughs>
No, musiała być bardzo zdezorientowana. Ale daj jej chwilkę, dobrze?
Daję.
Akurat trzeba być walecznym, twoim zdaniem, bo mama tak ci powiedziała. Trzeba rządzić światem, układać sobie mężczyzn, deptać ich, poniewierać. Nie ma tu miejsca na miłość. Chyba że ty jej nie potrzebujesz, Żaneta, bo ja w sprawie miłości
Mów, Żaneta.
No to nie, nie, ja nie potrzebuję.
nie potrzebuję.
Jak to nie potrzeba? Ale ją mama przekonała. Uhuhu.
Ach, rozumiesz? Ja jej nie potrzebuję.
No tak, ona najlepiej sama sobie poradzi.
Ta kochana, ta wyjątkowa, czuła, delikatna kobieta z opowieści Krzysztofa, ona nie potrzebuje miłości.
Co jeszcze ci powiedziała?
<clears throat> Tak myślałem, na to go namawiałem i też sugerowałem, że nie ma sensu walczyć o kobietę, która nie kocha. Nie chciałbym ratować i unieszczęśliwiać. Nigdy nie kochałaś Krzysztofa. Jemu coś się wydawało.
Tak.
Okej, to ja mam tylko prośbę do ciebie.
<gasps>
Powiedz, dlaczego 14 lat byłaś przy facecie, którego nie kochasz? Zaraz odpowie.
Jemu się coś wydawało?
14 lat była z nim, widzisz?
Aha.
Nie kocha. Od momentu, kiedy mama się pojawiła,
To ona już nikogo nie potrzebuje innego.
chyba dokładnie, wydaje mi się chyba, że to jest tak, że ona już wie, że to coś jej się wydawało, nie?
Uhuhu.
Powiedz, dlaczego 14 lat byłaś przy facecie, którego nie kochasz?
Dlaczego?
Nie wiem, tak wyszło.
Okej.
<gasps> Wyszło!
Tak wyszło! Mogła te 14 lat, tak pięknie opisywanych przez niego, zamienić na 14 lat gdzie indziej, to zamieniłabyś?
Rozumiesz? A tak wyszło! 14 lat tak wyszło. O mój Boże.
Ale tak, zamieniłabym.
On to słyszy, nie?
On to słyszy, tak. Ona tego nie wie, że oczywiście on to słyszy, bo on jest tylko zmutowany, w sensie, żeby się nie odzywał, nie zepsuł mi rozmowy i walki o serce, bądź braku walki o serce, kiedy jest to beznadziejna sytuacja.
No, usłyszeć coś takiego od osoby, z którą się było 14 lat, to jest straszne.
I on tak, i on słucha, kim był przez 14 lat, do czego był potrzebny, jaką funkcję spełniał przez 14 lat, aż pojawiła się mama. Wcześniej myślę, że też jego zadanie było trochę podobne do tego teraz. No po prostu
Dawaj dalej, ja chcę to usłyszeć.
była z nim, no bo z kim miała być? No kto by się na takie coś zgadzał, powiedz mi. Okej. Czy mama już ustaliła, jaki facet w twoim życiu się pojawi, jakie są priorytety? Już wiesz mniej więcej, żeby mamy nie zawieść, nie?
Nie, nie, jeszcze nie wiem.
To jest ta sama kobieta, która was zostawiła, jak byliście mali, tak?
No tak, tak.
No dobra.
Nic nie przeszkadza jej.
Co za historia.
Nic jej nie przeszkadza. Po tamtej stronie Krzysztof, który na pewno chciałby ci coś powiedzieć po tak spektakularnej porażce, którą ja bym nazywał totalnym sukcesem, Krzysiu.
Nie ma żadnych przemyśleń, nie? I tu wchodzi Krzysztof. Tak?
Cóż
Teraz go
Żaneta żałuje 14 lat razem.
mogę powiedzieć? Ja nie żałuję 14 lat, bo poznałem piękną, cudowną osobę, którą kochałem i nadal kocham. Nie wiem nawet, co w ogóle myśleć, mówię prawdę, to co ja uważam. Ja nie powiem, że te lata były stracone albo spędziłbym gdzie indziej, bo dziękuję jej za te lata, to było nasze wspólne życie, ja nie będę kogoś poniżał.
Bardzo ładnie. Żaneto, ja się spodziewałem takiej. Nie będę nikogo poniżał.
Mimo tego, co usłyszał.
Ale to tak się czuje.
O ja.
Tak się Krzysiek czuje, prawda? Rozmowy. Dobieraj sobie odpowiednio nauczycieli, a gdy już zostaną tylko zgliszcza, rozejrzyj się, bo zostałaś uprzedzona i będziesz współwinna krzywdy ludzi, których otaczasz.
Ona coś jeszcze mu powie?
Niech ci się jednak cudem ułoży. Kto wie. Pozdrawiam, miłego dnia, Żaneto.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.
Pozdrów mamę.
Kochaj albo rzucaj. VOX FM.
To teraz ty, bo ja to się już nagadałem.
Historie są różne, jak słyszycie, ale jest pewna rzecz, którą Pawelec mi powiedział przed programem, że jak pojawił się ten program na naszej antenie, to odzywały się na nasz numer telefonu różne dziewczyny, który Krzysiek zachwycił.
Mhm. Tak. He?
I takie dziewczyny, Pawelec, kontaktowałeś się, prawda?
Tak. Tak, ja poprosiłem, bo nie wiedziałem, czy ja mogę tak umawiać Krzyśka. Krzysiek powiedział, że no, ważne jest oczywiście też to, co zobaczy, co usłyszy, więc żebym po prostu powiedział, gdzie on mieszka, kim on jest, żeby to nie była za duża odległość, chociaż wiemy, że w miłości odległość nie ma znaczenia, bo można...
O tym opowiesz w następnym odcinku, bo swatka Pawelec,
Tak jest. I znalazłem taką jedną kobietę, której zdjęcia wysłałem Krzyśkowi. Krzysiek się strasznie długo zastanawiał. Ona dostała zdjęcia Krzyśka. Kolejny odcinek będzie o tym, czy uda się tak zwana randka w ciemno dzięki antenie Radia Vox FM.
Paweł Pawelec będzie swatał Krzyśka. Bądźcie z nami.